Dzień dobry Państwu. Sobotnio popołudniowo i herbaciano w kubeczku. Herbatką z moim ulubionym kubeczkiem z pieskami. Mam kilka ulubionych kubków, niektóre są również wasze ulubione. Ten zielony taki duży, to wiem, że się spodobał paru osobom. No, nawet nie wiem, skąd go mam. Pewnie gdzieś ukradłem. <laughs> Tak, bo ja czasami kradnę kubki. Nie w sklepie, u kogoś w domu. <laughs> Nie no, żartuję, nie kradnę, tylko sobie zabieram. <laughs> Prawie to samo. No, a <clears throat> humor dopisuje, nie? Cza, cza, a się wyspaliśmy dzisiaj, ujejuś. Um, no, pogadanka herbaciana taka stri- sensu stricte, czyli um, takie o wszystkim i o niczym. To za chwilę. E, wczoraj w nocy nagrałem film, ale już go nie publikowałem, bo stwierdziłem, że zostawię go na poniedziałek, jako że temat jest uniwersalny. E, natomiast co dzisiaj? E, ano dzisiaj, proszę Państwa, teraz właśnie tu i teraz będę robić pogadankę parapsychologiczną, której po pierwsze dawno nie było, a po drugiej, po drugie z uwagi na to, że temat powraca jak bumerang cały czas. Ja już nagrałem o tym chyba ze dwa albo trzy odcinki tego typu. W międzyczasie w różnych pogadankach zupełnie takich nietematycznych też powtarzam wciąż to samo. Um, temat powracający jak bumerang, a mianowicie temat ograniczeń, które zresztą sami sobie narzucamy, a znaczy sami, narzucamy je pod wpływem e, wychowania i, i otoczenia. E, I często nie przychodzi nam do głowy, że możemy jej najzwyczajniej w świecie odrzucić. To za chwilę. E, ograniczenia i e, z czego one wynikają, e, dlaczego, dlaczego tak naprawdę sami siebie tym krzywdzimy. E, poniekąd będzie to również przypomnienie o tym, co, e, co mówię i cały czas o pewności siebie. E, związanej przede wszystkim z pokochaniem, z polubieniem samego siebie. Zacznijmy od polubienia samego siebie. Żyjemy w tych ograniczeniach. Skąd w ogóle pomysł na filmik? Ano taki, że rozmawiam z bardzo wieloma z wami na prywatnych konwersacjach sobie rozmawiamy. W przestrzeni tak zwanej półpublicznej, czyli na, na grupie Jakubowski siedemdziesiąt sześć, link znajdziecie pod filmem, też rozmawiamy. I wynika z tych rozmów dosyć często, że cały czas, cały czas jest w kółko wałkowany jeden i ten, ten, ten sam schemat. Co ludzie pomyślą. Wbijamy się w ograniczenia, bo co ludzie powiedzą, bo co powie rodzina, bo jak zareaguje mama z tatą, jak na przykład dokonam takiego, a nie innego wyboru szkoły, bo rodzice oczekują ode mnie, że będę lekarzem, a ja nie chcę, to nie bądź. Prosta odpowiedź, to nie bądź. Ja wiem, ja wiem, że to się tak łatwo mówi, ale wcale nie jest tak trudno to zrobić. Tylko trzeba mieć taką swoją własną cywilną, prywatną odwagę, żeby, żeby się przeciwstawić. Albo żeby dokonać takich zachowań, żeby, żeby, żeby temat rozszedł się po kościach.
O czym mówię o rozejściu po kościach? Najzwyczajniej w świecie przytakiwać, a robić swoje. Czasami, czasami, nie mówię, że często, ale czasami nie warto się kłócić. Z kimś, kto na przykład ma odmienne zdanie. Nie warto się kłócić. Można przemilczeć, można nie zareagować, można po prostu przytaknąć. Wiesz co? W sumie to masz rację. A swoje sobie myśleć. I ta osoba przestanie ten temat wałkować. Odczepi się. Słuchajcie, ja wiem, jak doskonale, ja doskonale wiem, jak silnie zakorzenione są w nas te, ja bym je nazwał, ta spuścizna wychowawczo-cywilizacyjna, którą mamy w głowie, która jest nam wbijana od momentu narodzin tak naprawdę przez cały proces wychowawczy, przez otoczenie, przez rodzinę, przez y, media, wszystko po kolei. Tak jest to głęboko zakorzenione, że pomimo tego, że ja już od kilku ładnych lat mam tego świadomość i pracuję nad sobą samym bardzo intensywnie, wciąż od nowa i od nowa popełniam te same błędy. Co świetnie widać na przykładzie na przykład moich, na przykładzie na przykład. No i widzicie, już się, już się poprawiam, bo już się boję, że mnie ktoś skrytykuje. To jest właśnie to. A w dupie, tak mówię. Wiecie, o co chodzi. To, co mówiłem we wczorajszym filmie, dziękuję wam bardzo, że mnie poprawiacie. Dziękuję bardzo, że zwracacie na to uwagę. E, powinienem to przyjmować e, dla samego siebie, jeśli dobrze się z tym czuję, e, że ktoś mi zwrócił uwagę w sensie, że a, poprawię w takim razie to, że mówię w taki, nie wiem, zły, niepoprawny sposób albo coś. Jeżeli, jeżeli, mi to, jeżeli jest mi to potrzebne, jeżeli dobrze się będę z tym czuł, to jasne. A jeżeli jest to przeciwko mnie, to nie będę tego robił tylko dlatego, że komuś się to nie podoba. No, czy często jest oczywiście tak, że zrobię to, nie? Bo, bo, no bo tak ludzie, bo co ludzie powiedzą? No właśnie, to co ludzie powiedzą? Ja, ja wezmę na przykład samego siebie, jako przykład samego siebie. Podam w moich komentarzach, często widzicie. Są osoby, które w jakiś tam sposób e, mnie atakują, to duże słowo, ale napadają na mnie na tym komentarzowo. E, jak tam ktoś mnie zwyzywa od pedałów, idiotów i tak dalej, to się tym nie przejmuję. Ale taki czuły punkt, ponieważ ja zaraz powiem dlaczego czuły, ale taki czuły punkt, jak ktoś uderza w moją edukację. Dlaczego? Dlatego, że ja włożyłem bardzo dużo wysiłku e, i jednym z moich takich, jeżeli pytają mnie na przykład na rozmowach kwalifikacyjnych albo gdzieś o to, co jest moim największym osiągnięciem, co uznałbym za największe osiągnięcie w moim życiu, to podaję dwie rzeczy. Pierwszą z nich jest zdobycie mojej, mojego wykształcenia, mojej edukacji. A drugim elementem jest to, że to już w tej chwili na wyspach, a w Polsce już też, ale na wyspach najbardziej, to, że przestałem ukrywać, kim jestem. W ogóle, nie tylko w sensie orientacji, w ogóle. Że jestem cholerykiem, że jestem osobą, która wierzy w teorie spiskowe, że jestem osobą, która robi to, tamto, tamto, tamto. Przestałem to ukrywać przed ludźmi. Mówię o tym głośno, nie wstydzę się tego. To jest moje drugie największe życiowe osiągnięcie. Oczywiście, że osoba z taką postawą będzie natychmiast narażona na krytykę. Jestem. I teraz jest zadanie ważne takie, żeby tą krytykę nauczyć się przyjmować, yy, przyjmować.
Hmm? E, więc wracając do tego, ktoś mnie atakuje na, na, na przykładzie edukacji, zarzucając mi nieuctwo, zarzucając mi analfabetyzm, coś tam, coś tam. To mnie od razu spina. Bo sobie myślę, kurwa, nic o mnie nie wiesz. Nic o mnie nie wiesz, nie masz zielonego pojęcia, jaką cenę zapłaciłem za to, żeby skończyć studia pierwsze. Bo drugie sobie zapłaciłem już pracując, ale pierwsze studia. Które teoretycznie były za darmo. Ale nam się w domu nie przelewało, bo byliśmy z mamą już wtedy sami. Nie przelewało mi się, e, nie przelewało nam się i co robiłem, żeby zarobić na swoje własne potrzeby? Bo co otrzymałem od mamy, e, czy nie przelewało? No nie byliśmy biedni, ale też nie byliśmy tacy, nie byłem z bogatego domu, wiecie o co chodzi. E, moja mama dała mi wikt, opierunek, jedzenie, e, zasponsorowała moją e, edukację w postaci książek i tak dalej, ale na wszystkie takie rzeczy moje własne, prywatne, typu imprezowanie, ciuchy i tak, znaczy ciuchy tam też jakiś standard był, nie? Ale żeby takie, wiesz, jak jakieś zachcianki miałem, to ja sobie na wszystko zarobiłem sam. Ja wykładałem towary w supermarketach w godzinach nocnych, bo były takie zajęcia dla studentów od dwudziestej drugiej do drugiej w nocy, albo y, bardzo intratna robota, mycie przystanków autobusowych też w nocy. Wstawało się o, o trzeciej w nocy i myło się je do szóstej rano. Jeździliśmy takim samochodzikiem i myliśmy na szybko przystanki. Fajnie płacili zresztą. I takie rzeczy się robiło. Dorabianie sobie w barze, gdzieś tam, korepetycjami. To było do zrobienia i zrobiłem to. E, I dlatego to mnie tak spina, ale z drugiej strony zaraz jestem, jestem cholerykiem, więc się spinam. Czasami od razu natychmiast, nie myśląc, odpisuję na taki komentarz i walę równo. E, a potem sobie to czytam i myślę... Ja już potem zostałem te komentarze, bo ja wbrew zarzucanym, wbrew często zarzucanym mi, e, e, zarzucaniu mi, że usuwam komentarze, nie, nie usuwam komentarzy. Nigdy tego nie robiłem. Nigdy. To widzowie czy chyba czasem sobie usuwałem komentarze, chociaż nie wiem, czy to jest możliwe, ale często widzę, że niektóre komentarze znikają. Natomiast ja nie usuwam komentarzy, ja jestem konsekwentny. Jeżeli napisałem, nawet kogoś zbluzgałem, tak jak ostatnio wspomnianą Ludwikę, e, zbluzgałem e, celowo, na drugi dzień sobie pomyślałem, może pojechałem za bardzo, nie znam w sumie tej dziewczyny, może ją y, dotknąłem, może coś tam, potem sobie mówię, nie, zostawię to. Powiedziało się A, trzeba powiedzieć B, trudno, najwyżej będę wystawiony znowu na ostrzał. Wiecie, o co chodzi. Ja jestem w takich sytuacjach konsekwentny. Raz jedyny, raz jedyny, to już zresztą wiecie, e, ściągnąłem z kanału jeden jedyny film. Ale tam już naprawdę przesadziłem, to chodziło bardziej o moje własne bezpieczeństwo niż i bezpieczeństwo tego kanału, żeby jeszcze istniał, <clears throat> niż, e, niż, niż, niż o jakieś tam rzeczy, że się czegoś bałem. Wcześniej nieraz w filmach, przecież sami dobrze wiecie, wygłaszam bardzo niepopularne i dosyć moc, mocne tezy, więc, więc no, jak dotąd się nic nie stało. Dziękujmy za to e, opatrzności. Ale słuchajcie. I spinam się, piszę komentarz, potem sobie przychodzę do tego, mówię, ale właściwie po co ja odpowiem, tak sobie myślę, po co ja właściwie odpisuję takiej osobie? No dobrze, mam rację. Ta osoba nic o mnie nie wie. Próbuje mnie może dotknąć, może znalazła mój czuły punkt i w ten sposób jedzie w tej chwili, żeby mnie dotknąć. Prawda?
Co mogę zrobić najlepszego? Powiedzieć, mogę na przykład napisać, wiesz co, dziękuję ci za twoją opinię, jest dla mnie ważna. I tyle. Albo nie napisać nic najlepiej. Nie odpowiadać. Jesteś szaleńcem, ktoś mi powie. Tak, jestem. Bo trzeba być szalonym, żeby yy, nie, podko- nie podporządkowywać się poprawności politycznej. Żeby głośno mówić o tym bez, bez obaw tak naprawdę często. Bo ja jestem taką osobą, że ja najpierw często, zwłaszcza w afekcie, powiem, a potem pomyślę, co powiedziałem. Eee, żeby nie bać się mówić tego, co się myśli. Chociaż dosyć często są to bardzo niepopularne stwierdzenia. Ja nieraz w życiu dostałem po dupie i to mocno właśnie za to, że mam niewyparzoną mordę i za dużo gadam. Trochę to utemperowałem na zasadzie, że dosyć często już teraz, od, od tam powiedzmy dwóch, trzech lat już jestem taki, że często ugryzę się w język. Wolę nie powiedzieć nic, niż powiedzieć to, co mam na myśli. Ale to wszystko kalkuluję w kategoriach sytuacji, i do której się odnoszę, i ludzi, do których to będę mówił. Nieprzekonanych nie przekonam. Jeżeli ktoś sobie ubzdurał jakąś teorię, czy to na mój temat, czy na inny temat, nie ma sensu takiej osoby przekonywać. Ja próbuję raz, dwa razy, podając konkretne argumenty. Słuchaj, nie jest tak, jak mówisz w mojej opinii, ponieważ to, to i to. A ta osoba idzie dalej w zaparte, podaje kolejne, powiedzmy, parę argumentów. Jak za drugim razem jest dalej w zaparte, ja, nie, nie, ja w ogóle nie kontynuuję. Bo to nie ma sensu. Przeko- nieprzekonany albo przekona się sam, ale na pewno nie przekona go nikt z zewnątrz. Taka osoba nieprzekonana najczęściej, najczęściej jest osobą z natury przekorną. Im bardziej będziemy ją przekonywać, tym bardziej ona się będzie zapierać. Nie ma sensu. Warto powiedzieć lub napisać swoje argumenty i zostawić to. Często się zdarza, że taka osoba sobie to potem przeczyta, przemyśli na spokojnie, wyciągnie swoje własne wnioski, nawet przyzna rację. I to działa też w odwrotną stronę. Ja jestem taki. Ja na... E, ja mam swoją pulę wierzeń, tak? Rzeczy, w które uważam za prawdziwe, za prawdę i wierzę w nie. I kiedy spotykam się z opiniami odmiennymi, to pierwsza reakcja jest właśnie taka, że hej, hello. Nie? To jest bardzo ludzkie, tego się nie ma co wstydzić. Tylko warte jest to, i tu uważam kolejny punkt zadowolenia z samego siebie, że już zrobiłem postęp. Często na dzień dobry mówię, wiesz co, skończ gadać, opowiadać bzdury, bo nic nie wiesz, bo coś tam, coś tam. Ktoś mi podaje konkretne argumenty, ja je zazwyczaj wypieram albo szukam kontrargumentów, co jest typowe, bo też jestem przekorny strasznie z natury. Ale już widzę u siebie takie zmiany, że coraz częściej, potem spokojnie już po jakimś czasie myślę o tym i na rzeczowe argumenty, które obalają na przykład jakąś moją teorię, jestem w stanie powiedzieć, wiesz co? Masz rację. Masz rację, źle, źle myślałem o tym. Może nie jest tak, jak właśnie sobie wymyśliłem. E, wiecie, o co chodzi, przyznaję się. Przyznawać się. To jest, to jest bardzo trudne, ale wiecie, ile sprawia radości? I przede wszystkim uspokaja emocje. Nie jesteśmy nieomylni, ja też nie jestem. Nigdy nie byłem zresztą.
Kiedyś mi się wydawało, że jestem. To był czas, w którym byłem strasznie zarozumiały. Strasznie. X lat temu, bardzo dawno temu. Byłem przekonany o tym, że jestem najmądrzejszy, najbardziej wykształcony na świecie, w ogóle niesamowicie. Jestem tak zajebisty, że nawet do mnie nie podchodźcie. Absolutnie nie, nie przyjmowałem absolutnie żadnego innego zdania poza moim własnym. Nie najlepiej się to towarzystwo dla mnie skończyło i nie tylko. E, potem wyszedłem z tej skorupy właśnie. E, ale do czego zmierzam? Ograniczenia. Te ograniczenia, które mamy, piszę z niektórymi widzami. Bardzo często to są młodzi, bardzo młodzi widzowie i w zasadzie ten odcinek kieruję i dedykuję do tych wszystkich, którzy, którzy są bardzo młodzi. Nie będę wymieniał wieku poniżej dwudziestu lat, ale do wszystkich generalnie, ale do tych w szczególności, zwłaszcza do tych, którzy dopiero wchodzą w dorosłość, będąc nastolatkami. Będąc zagubionymi z jednej strony, mając potrzebę bycia wolnym i swobodnym, a z drugiej strony żyjąc w ograniczeniach narzuconych przez otoczenie i samych sobie. Eee, ukrywasz się, nie mówisz o sobie, nie opowiadasz, unikasz towarzystwa, bo uważasz, że jesteś nieatrakcyjna, nieatrakcyjny, nieinteligentna, nieinteligentny, albo uważasz, że jesteś inteligentny, ale inni cię nie rozumieją, a nie masz siły z nimi walczyć i tak dalej, i tak dalej. Z czego to wynika? Z tego, że nie mamy zaufania, mówię teraz my, w sensie wszyscy, nie mamy do samych siebie zaufania, czyli nie lubimy samych siebie. Zrobiłem o tym dawno temu odcinek. Poszukam go i wrzucę jeszcze raz ten link do tego odcinka na grupie Jakuboski siedemdziesiąt sześć. Tam będziecie mogli sobie go zobaczyć. To jest odcinek sprzed kilku miesięcy. O polubianiu samego siebie. Tak długo, jak długo nie będziemy lubić i akceptować samych siebie takimi, jakimi jesteśmy. Nie takimi, jak inni chcieliby, żebyśmy byli, albo my sami chcielibyśmy być. Tylko takimi, jakimi jesteśmy, jak nas Pan Bóg stworzył. O to chodzi. Tak długo, jak długo nie zaznamy akceptacji tego, to nie będziemy mieli akceptacji ze strony innych. Jak inni mogą nas akceptować, skoro my samych siebie nie akceptujemy? Odpowiedzcie sobie sami na to pytanie. Jak możecie oczekiwać akceptacji od innych, skoro sami siebie nie akceptujecie? No, pomyślcie o tym. Ja największy krok do przodu w relacjach międzyludzkich zrobiłem w momencie, kiedy w końcu, w końcu pokochałem samego siebie. Kiedy w końcu po x dniach, tygodniach, miesiącach pracy z lustrem, co dwa dni, co trzy dni, czasami codziennie, to trwało dobre trzy miesiące. No, może nawet więcej trochę. Kiedy w końcu, wcześniej bez przekonania, a z czasem z coraz większym przekonaniem powtarzając sobie: Michał, kocham cię. Jesteś najważniejszą osobą w moim życiu. Wymieniałem swoje dobre cechy, mówiłem sobie komplementy, jak do najlepszego przyjaciela, którego kocham. I kiedy nastąpił ten dzień, w którym zobaczyłem w lustrze, spojrzałem sobie samemu głęboko w oczy i zobaczyłem Siebie samego jako człowieka wystraszonego, smutnego, samotnego, zdezorientowanego i poczułem, że muszę go przytulić, bo jeżeli ja tego nie zrobię, to nikt tego nie zrobi. I stojąc przed tym lustrem ryczałem jak dziecko. I to był przełomowy moment odkrycia siebie, że jestem tym człowiekiem, którego kocham najbardziej. Nikt inny, nawet moja matka, nawet mój ojciec, bracia, nikt inny nie pokocha mnie tak bardzo, jak ja siebie kocham i kochać powinienem. Nikt tego nie zrobi. Pomijając to, że wszyscy ludzie w naszym życiu się pojawiają i z niego odchodzą. Prędzej czy później. A my jesteśmy my sami dla siebie, jesteśmy jedynym człowiekiem, z którym przeżyjemy całe życie do ostatniej chwili. Pomyślcie o tym w tych kategoriach. Jeżeli nie będziecie kochać tego człowieka w lustrze, czyli siebie samego, tego tu w środku, co macie i tego, co macie na zewnątrz, to nikt was nie pokocha bardziej niż wy sami. Jeżeli nienawidzimy samych siebie, to nie dziwmy się, że inni też nas nienawidzą, bo naszą własną niechęć do, do siebie samych po prostu widać. To się wyczuwa energetycznie, to się wyczuwa tak zwanymi fluidami, podświadomie. Idąc ulicą, jeżeli jesteś wytrawnym obserwatorem, nawet niekoniecznie bardzo wytrawnym, wystarczy zwykłym obserwatorem. Usiądźcie sobie w kawiarni na, na ogródku tak zwanym kawiarnianym, obserwujcie ludzi na deptaku. I z czasem zauważycie, która osoba jest pewna siebie, lubi siebie, nie ma do siebie, nie ma kompleksów tak zwanych. A zwrócicie uwagę na osoby, które są wystraszone, zakompleksione, które właśnie nie lubią siebie. Bo tak, osoby, które mają kompleksy, to są, kompleksy to jest nielubienie samego siebie. Mój odwieczny kompleks krzywy zgryz, który mam od, od dziesiątego roku życia, odkąd wyrosły mi nowe zęby. Drugie te tak zwane. Dziesiąty czy dziewiąty? No, jakoś tak. Kiedy już miałem ustabilizowane te prawdziwe drugie zęby tak zwane. Nie zrobiono, moi rodzice nie zaniedbali sprawy, nie zrobili porządku z tym ortodontycznie. Zresztą w latach osiemdziesiątych w Polsce trudno było o takie rozwiązania ortodontyczne, nie było absolutnie mowy o, my nawet nie słyszeliśmy o czymś takim jak jakieś korektory na zęby, w sensie te, te sztuczne szczęki, te metalowe, żeby prostować zgryz. Teraz to jest normą. Powinienem sobie coś takiego zrobić, ale ciągle mam ważniejsze wydatki niż zęby. To, taka jest prawda. To jest moje zaniedbanie. Bo słuchajcie, wnętrze można sobie też zmieniać, można nad nim pracować. Pewnych cech w sobie nie zmienimy nigdy. Czy to fizycznych, czy, czy psychicznych. Cześć, mój czarny przyjacielu. Mój ty wilku, przyszedł wilk. Poprzeszkadzać? Tak, wytrzepać się. Posłuchać, o czym ojciec gada, nie? <laughs> Ehm, pewnych rzeczy nie zmienimy, a na pewne rzeczy mamy wpływ. Wiele osób ma kompleksy na punkcie swojego wyglądu w sensie tuszy, na przykład, że są otyli, że są grubi. Powiem wam szczerze, że to jest bardzo, to jest bardzo relatywne. Bo mam koleżankę, przyjaciółkę właściwie bardzo dobrą, która chyba już mniej teraz, ale jak się poznaliśmy, ona bardzo, bardzo mówiła o sobie źle, w sensie, że jestem gruba, że jestem taka, a nie inna. A ja zacząłem z nią rozmawiać i mówię, popatrz, ty mówisz, że jesteś gruba. Ja mówię, dobra, nie jesteś, nie, nie będę cię oszukiwał. Nie jesteś szczupła jak Tweety. Owszem, że nie. Masz swoje kształty. Ale po pierwsze nauczyła, bardzo ładnie się zawsze ubierała, potrafiła maskować ubiorem te swoje tak zwane niedoskonałości. Czy chociaż czy to były niedoskonałości, nie sądzę. Wielu facetów się za nią oglądało, wielu facetów ją próbowało w biurze wyrwać i tak dalej, w pracy, na dyskotekach. Ona była atrakcyjna, ona jest atrakcyjną dziewczyną. A jest przy kości w sensie takim, że ma trochę więcej niż inni. No ale pff, niektórzy panowie bardzo lubią te trochę więcej w określonych miejscach, nie? No. A ona tego nie widziała w ten sposób. Ona tylko widziała to, że, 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 no, że jest większa niż swoje koleżanki na przykład. I to jest największy błąd, jaki robimy. Porównujemy się do innych. Każdy jest indywidualny, nie porównujmy się do innych. Ja naprawdę cały czas, ja tam słyszę czasami y, y, oceny mojego, mojego uzębienia, bo, bo go widać, ale y, y, dotyka mnie to czasami, bo mówię, kurwa Michał, zrób w końcu z tym porządek, to się ludzie przestaną czepiać. I zobaczcie mój sposób myślenia. To się ludzie przestaną czepiać. To dla kogo ja te zęby robię? Mi one nie przeszkadzają. Ja je w końcu zrobię, ale zrobię je tylko po to, żeby ludzie się przestali czepiać moich zębów. Czy to jest kurwa mądre? Wydam trzy i pół tysiąca funtów czy cztery tysiące funtów na zęby tylko po to, żeby ktoś od czasu do czasu ich nie skomentował krytycznie. I to, i to ja jestem idiotą? Zobaczcie, jak cywilizacja nam wmawia pewne rzeczy. Wracając do koleżanki przy kości, przyjaciółki mojej. Z czasem, zwłaszcza odkąd poznała faceta, fa, takiego faceta ma, że ja pierdzielę, naprawdę, klękajcie narody. Taki facet się za nią uganiał, że ja pierdzielę, a ona, najlepiej, bo on się za nią uganiał, a ona nie bardzo chciała się z nim spotykać, bo ona nie wierzyła w jego szczere intencje. Ona mi nawet mówiła, że, ja, że ona ma wrażenie, że on się z niej napierdziela, że on sobie z jaja robi, że ma jakiś zakład z kolegami. Bzdura. Bzdura. Facet się zakochał. Jak to mówi takie wyświechtane trochę przysłowie, każda potwora znajdzie swojego amatora. I właśnie ci wszyscy z was, którzy macie na przykład, bo to jest chyba jeden z takich największych powodów, kompleksy na punkcie swojego wyglądu. Jesteście za duzi, za mali, za wysocy, za niscy. A czy nie jest czasem tak, zaraz zwróćcie uwagę, czy nie jest czasem tak, że sobie sami to wmówiliście? Albo ktoś kiedyś raz, raz po to, żeby wam dopiec, powiedział coś krytycznie na wasz temat? I wbiliście sobie do głowy to, że tak to jest, że po prostu boicie się prawie z domu wychodzić? Jeżeli jesteś zbyt otyły, pomyśl dlaczego. Może idź do, diabeto, do diabetyka, tak dobrze mówię? Do dietetyka, przepraszam. Do dietetyka. Może zacznij jakiś sport uprawiać. A może zwyczajnie zacznij lubić swoje grube ciało? Bo może jest fajne, może komuś się spodoba, może ktoś cię polubi, grubasku. Ja mam takich przyjaciół. Oni obydwoje są przy tuszy.
Koleżanka, przyjaciółka mniej niż kolega, bo kolega jest naprawdę wielki. A ona go po prostu kocha i kochają się od lat. I ona zawsze o nim mówi cieplutko, mój grubasek kochany. A on się nie burzy na tego grubaska, dla niego to nie jest obraźliwe, dla niego to jest największe pieszczotliwe określenie, jakie słyszę od własnej żony. Mój grubasku kochany. A to, że koleżanka z klasy, kolega z klasy lub sąsiadka, sąsiad mówi o tym źle, o was źle, te, używając tych argumentów, może to jest zwykła zazdrość? Nie ma wam jak dopierdolić, to się dopierdzieli do waszego za dużego brzucha albo za krótkich nóg. Są rzeczy, których nie zmienicie, więc je musicie pokochać. Przykro mi. Ale zauważycie, że w momencie, kiedy pokochacie te właśnie... Nie, nie, słuchajcie, nie jest sztuką kochać kogoś czy siebie samego za doskonałości. Za piękne zęby, za śliczne oczy, za cudowne włosy, piękną, seksowną twarz, fantastyczne kształty. Nie jest sztuką kochać siebie i innych za to, jacy są fantastyczni. Sztuką, sztuką jest pokochać te niedoskonałości. Jak to kiedyś dawno temu powiedział jeden z moich y, byłych facetów, bardzo ładnie to kiedyś określił. To było bardzo ładne i romantyczne. Powiedział mi kiedyś, właśnie jak rozmawialiśmy tak szczerze, już chodziliśmy ze sobą jakiś czas, to było na studiach, e, i ja właśnie zacząłem się przed nim otwierać, mówić o tym, na, na jakim punkcie mam kompleksy, dlaczego na przykład nie chodzę na basen. Wyobraźcie sobie, że nie. Ale nie powiem wam dlaczego. Teraz tak, ale wtedy nie. E, <clears throat> nie byłem gruby. <clears throat> Natomiast e, dlaczego nie chodzę na basen? Dlaczego nie robię tego czy tamtego? A on mi powiedział w pewnym momencie, mówi, wiesz, wiesz co jest najsilniejszą wartością miłości? Ja mówię, co? On mówi, że żeby kochać nie za zalety, lecz pomimo wad. No. Tak się w tamtym okresie czasu też kochaliśmy. Pomimo wad. Pomimo wad. Pokochajcie samych siebie pomimo wad i za te wady. Może te wasze właśnie te wady, te niedoskonałości to jest coś, czy, co, co was wyróżnia. Wyobrażacie sobie, że wszyscy będą tacy piękni jak, nie wiem, czasami na teledyskach z Kalifornii się pokazuje, wszystkie laski są identycznie piękne, wszyscy faceci są identycznie piękni. Jakże nudno by było, a poza tym trudno ich, trudno ich by było rozróżnić chyba, nie? Świat pełen Kenów i Barbie? A czy nie jest czasem tak, że, że ta nasza cielesność to, to jest też rzecz, którą możemy zmienić jak ubranie, tylko trzeba trochę czasem popracować nad tym. Ale czy to jest najważniejsze? Słuchajcie, nawet teraz, mając dwadzieścia lat, piętnaście lat, trzydzieści lat, czy jak ja czterdzieści, cały czas pracuję nad swoim ciałem, żeby było no niedoskonałe, ale sam dla siebie, nie tylko dla siebie, bo też Dla przynajmniej jednej innej osoby też to robię, ale chociaż wcale tego ode mnie nie oczekuję, ale sam dla siebie pracuję na tej siłowni nad samym sobą. Idzie mi to mniej lub bardziej sprawnie, ale robię to kondycyjnie i wyglądowo, robię to. Ale słuchajcie, za dwadzieścia lat nawet siłownia mi nie pomoże. Będę mieć już ciało zwiotczałe, pomarszczone, niedoskonałe. Tu mi się roztyje, tam mi się schudnie. Ciało się zużyje. A to, co jest między ludźmi wewnątrz i w ludziach samych w sobie, nie, to się może tylko rozwijać. Czasami zdarza się widzieć mi idącą parę naprawdę staruszków, którzy się obydwoje podpierają laskami, jeszcze trzymają się pod pachę i tak spacerują przez park. Mają osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt lat, są małżeństwem albo parą przyjaciół, ale widać po nich, że się bardzo kochają. Pomimo tego, że są absolutnie nieatrakcyjni fizycznie. A dla siebie samych tak, są nadal. Cały czas widzą siebie sprzed pięćdziesięciu lat, sześćdziesięciu lat. Pomyślcie o tym, bo to, jak wy samych siebie widzicie, to też bardzo intensywnie wpływa na to, jak inni was o, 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 oglądają. Ci, którzy was krytykują, najczęściej sami mają bardzo wiele do ukrycia. Ja to wiem. Dlatego powiedziałem swojego czasu, że, że sam sobie pomyślałem, dlaczego reagujesz, Michał, na zarzuty, że, że masz braki w wiedzy, że, że tam twój uniwersytet, który skończyłeś jeden z drugim, to prawdopodobnie kłamstwo, które sobie wymyśliłeś i tak dalej. Co ja mam wam... Tego na pewno nie będę, bo to pomyślałem, to co mam, kurwa, kserokopię moich dyplomów wam pokazać na Facebooku albo gdzieś? A z drugiej strony, a potem sobie myślałem, po chuja mam to komuś udowadniać? Ja mam swoje dyplomy w szufladzie. Ja nie muszę ich nikomu pokazywać. Nie muszę. Wy też nie musicie niczego nikomu udowadniać. Nie wierzysz w to, że skończyłem uniwersytet taki czy inny? To sobie nie wierz, no. Co ja mam z tym zrobić? I to jest tak, jakby mi ktoś wmawiał teraz, że nie wierzę, że masz zielone oczy, patrząc na to, że je mam. No to nie wierz w to, no co cię mam, jak cię mam przekonać? Ma w ogóle potrzebne mi to jest? Chyba nie. Chyba nie. Do obcych osób? Chyba nie. Na pewno nie. Eee, I, i, i te spinanie, o którym mówiłem sobie, że, że właśnie reaguję na to, że, że ktoś mi zarzuca tak. Wam mogą ludzie zarzucać inne, inne rzeczy. Właśnie wygląd, właśnie coś tam, coś tam, coś tam. Ale zauważyłem, i to też jest zresztą jedna z takich psychologicznych zasad, że osoby, które zarzucają coś komuś, bardzo często mają podobny problem i go próbują w ten sposób ukryć. Ja to zauważyłem. Osoby atakujące innych, próbujące na przykład wyłapać niekompetencje, niedouczenie i tak dalej, same mają duży problem z kompetencją i z wiedzą. Osoby krytykujące in- wygląd innych bardzo często same mają problemy ze swoim wyglądem, sami ze sobą. Bo to jest taka zasada.
Widzimy u innych to, co sami u siebie próbujemy ukryć, z czym sami mamy problem. Zwróćcie na to uwagę sami z siebie też. Co, co widzicie u innych krytycznie? A potem popatrzcie na siebie, czy czasem nie jest tak, że ja mam podobne coś i, i dlatego to widzę u kogoś innego. Hmm? No, moi drodzy, ja polecam film, który wrzucę na Jakubowskim siedemdziesiąt sześć na grupie. Link oczywiście znajdziecie pod. E, film, link do tego filmu w sumie też wrzucę pod tym filmem. Taka autopromocja trochę, ale, ale wrzucę do tego filmu o pracy z lustrem i o pokochaniu samego siebie. To jest bardzo ważne. To jest bardzo ważne. Pozdrawiam wam, was teraz sobotnio, no i zabieram się za tą pogadankę herbacianą sobotnią, która miała być najpierw, ale stwierdziłem, że to jest ważniejsze. To tymczasem na razie, pa kochani.